No tak, rzeczywiście otworzyliśmy tutaj nowe miejsce. Pracowaliśmy nad tym długo, bo trwało to niespełna rok chyba, żeby to wszystko doszło do skutku. Rzeczywiście duży remont, dużo pracy tutaj było, ale wiesz, już od jakiegoś czasu po prostu dochodziły do mnie informacje, że część osób z drugiej strony Warszawy chciałaby gdzieś trenować i że do Żoliborskiej Szkoły Boksu jest bardzo daleko, więc część osób była w stanie przyjechać, a część osób po prostu nie była w stanie, musieli rezygnować i pomimo tego, że chcieli trenować, to nie bardzo było gdzie, więc uznałem, że to jest dobry pomysł, żeby otworzyć nowe miejsce i tak się właśnie stało.
Nazywam się Karol Baran, zajmuję się szkoleniem sportowym w Szkole Mistrzostwa Sportowego w boksie. Jestem również nauczycielem w technikum. Od 5 lat zajmuję się szkoleniem w dyscyplinie boks, w boksie bezpośrednio po rozpoczęciu studiów. Co więcej mogę powiedzieć o sobie? Aktualnie szkolę dzieciaki, młodzież oraz dorosłych. Przez pewien czas byłem asystentem trenera kadry narodowej, gdzie szkoliłem zawodników, którzy reprezentowali nasz kraj na imprezach międzynarodowych.
Nazywam się Jakub Sawicki, jestem trenerem personalnym i trenerem przygotowania motorycznego. W Żoliborskiej Szkole Boksu pracuję bodajże tak od roku, od półtora. No a teraz będę trenerem tutaj na Mokotowie. Jestem trenerem, który współpracuje z kadrą narodową juniorek w boksie olimpijskim. W sumie sportem zajmuję się przez całe życie, bo od najmłodszego jakiś sport uprawiałem. Próbowałem w sumie wszystkiego, bo grałem i w piłkę nożną, i trenowałem taekwondo, i judo. Chodziłem też na breakdance, nawet na balet. Więc tak jak mówiłem, od zawsze gdzieś tam w ruchu poszukiwałem takiego swojego wyrazu. No i w końcu trafiłem na boks i w tym boksie już zostałem.
Mamy dwa razy większą powierzchnię niż na Żoliborzu i jest to budynek, który daje troszkę więcej możliwości niż na Żoliborzu, bo mamy rzeczywiście miejską wodę, miejskie ogrzewanie, daje to więcej możliwości, więcej komfortu. Natomiast kolorystyka klubu to też miało nawiązywać jedno do drugiego, żeby była spójność, więc tak się właśnie stało. Mamy troszkę więcej sprzętu, przez to, że mamy więcej miejsca, to mamy i więcej sprzętu. Sprzęt przygotowania fizycznego do treningu motorycznego jest solidniejszy, więc no, myślę, że ogólnie będzie mogło tutaj więcej osób trenować niż na Żoliborzu. Natomiast założenie jest takie, że jesteśmy jednym klubem, tak? I Żoliborz, i Mokotów, część osób będzie trenowała tu. Tutaj oczywiście zapraszam serdecznie nowe osoby, które jeszcze na Żoliborz nie miały możliwości, okazji przyjeżdżać, więc zapraszam serdecznie tutaj. Natomiast założenie jest takie, jak i na Żoliborzu, i na Mokotowie, i ogólnie teraz pod nową nazwą Warszawska Szkoła Boksu, szkolenie profesjonalne, szkolenie zawodników, jeżdżenie na zawody i zdobywanie tytułów mistrzowskich. To jest podstawa, ponieważ jesteśmy klubem bokserskim, a nie klubem fitness, więc naszym obowiązkiem jest robienie tego. I oprócz tego ludzi, którzy chcą się po prostu bawić tym boksem, tak? Zajmujemy się tylko i wyłącznie boksem i przygotowaniem fizycznym pod boks, więc zapraszamy osoby, które będą chciały się nauczyć boksować w sposób rekreacyjny, pobawić się trochę tym boksem, natomiast no, profesjonalna kadra będzie w stanie Wam to wszystko pokazać i nauczyć Was.
Będę prowadził treningi z przygotowania motorycznego i dla osób rekreacyjnych, i dla zawodników. I możemy powiedzieć, że to jest po prostu trening, który ma przygotować zawodnika do walki pod każdym innym kątem niż tym bokserskim. To znaczy kształtujemy siłę, kształtujemy wydolność, kształtujemy mobilność, zajmujemy też się prewencją urazów, bo boks jest taką dyscypliną bardzo asymetryczną, jest dyscypliną bardzo po prostu kontuzyjną w pewien sposób, więc też ten trening ma spowodować, że w ciele będzie trochę po prostu lepszy balans mięśniowy. I to, czego nie możemy zrobić na boksie, właśnie robimy na tym treningu motorycznym. Też kształtujemy refleks, takie zdolności kognitywne, czyli szybkość podejmowania decyzji, Orientacja w terenie, koordynacja ręka-oko i tego typu rzeczy.
Moją przygodę z trenerem Jackiem rozpocząłem 4-5 lat temu, gdzie na zawodach poprosiłem trenera o pomoc w narożniku i od tego czasu się zżyliśmy. Przez pewien czas uczestniczyłem jako zawodnik u niego w klubie, w Żoliborskiej Szkole Boksu, po czym jak już zacząłem szkolić młodzież i dorosłych, i dzieci, troszeczkę tak swoją karierę zawodniczą przerwałem na poczet szkolenia. No jak trener teraz otwierał nowy klub, poprosił mnie o pomoc, ja z otwartymi rękami <laughs> chętnie chciałem współpracować, bo wiem, że to jest człowiek, który szkoli najlepszych. Same wyniki z Żoliborskiej Szkoły Boksu mówią za siebie, że warto inwestować tak tutaj w tą szkołę, bo też będą takie same sukcesy jak i tam.
Będę pracował nie tylko z zawodnikami, będę też pracował z osobami trenującymi rekreacyjnie, no bo ten trening siłowy, trening wydolnościowy może się przydać każdemu, niezależnie od tego, jaki jest jego cel sportowy lub zdrowotny.
To nie jest tak, że bez obaw podchodzę do sprawy, no bo może nie powinno się mówić o finansach, ale stworzenie tego klubu to jednak jest dość, dość, dość droga inwestycja. I boję się tego, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować, działać. Nie boję się jak gdyby o miejsce, że tutaj nie przyjdą ludzie, bo sam Mokotów jest ogromną dzielnicą, jeszcze Wilanów, Ursynów, gdzie też nie ma takiego klubu bokserskiego, więc myślę, że będziemy w stanie tutaj zaprosić tyle osób, że ten klub się wypełni. Natomiast mam nadzieję, że żadne obostrzenia już nie będą nas dotykać i że zaraz narodowa kwarantanna nas nie zamknie. Też to jest taka moja nadzieja, bo czekamy ciągle na rozporządzenie i że jednak będziemy mogli działać. Natomiast ja szykowałem się do tego bardzo długo i pracowałem nad tym bardzo uczciwie i długo, więc podjąłem takie ryzyko. Nie chciałem zaprzestać swoich planów i realizacji swoich dalszych marzeń, więc po prostu w to wszedłem i dalej zamierzam to robić i ten klub teraz odpowiednio poprowadzić, żeby był po prostu klubem z klasą.
Oprócz tego, że w trakcie tych moich treningów zależy mi na tym, żeby też umieć po prostu obsługiwać swoje ciało w takim po prostu wersji sauté, czyli gdzieś tam uczymy się po prostu inteligencji ruchowej, świadomości ciała, kontroli mięśniowej. To też używamy sprzętu i powoli go będziemy sobie właśnie uzupełniać.
Pracujemy ze sztangami, z hantlami, z tak zwanymi odważnikami kulowymi, czyli z ketlami. Używamy piłek lekarskich, gum oporowych, bo tak naprawdę często to zależy po prostu indywidualnie od osoby, która przychodzi, jakie są jej problemy, jakie są jej ewentualne ograniczenia i gdzieś tam wtedy też po prostu decydujemy, z jakim sprzętem będziemy się po prostu częściej posługiwać.
Mamy dwukrotnie większą przestrzeń do treningu sportowego. Mamy prawie pełnowymiarowy ring, który umożliwia właśnie to takie przystosowanie zawodników do walk, bo wiadomo, jak trenujemy w ringu, też jesteśmy w stanie sobie przybliżyć te starty. Profesjonalnie jest tutaj wnętrze zrobione, bo w Warszawie na pewno nie znajdziemy takiej szkółki bokserskiej, gdzie tak wszystko mamy na jednym miejscu. Mamy strefę funkcjonalną, gdzie nie tylko zawodnicy mogą trenować boks, ale tak samo szkolić się w zakresie siłowym, wydolnościowym.
Ja teraz tutaj się przenoszę w jakimś dużym stopniu z Żoliborza na Mokotów, więc zacząłem prowadzić grupę początkującą i grupę średnio zaawansowaną nowych osób przychodzących tutaj do nas. Jest ze mną Karol Baran, były zawodnik, z którym jeździłem jeszcze na Mistrzostwa Polski. Bardzo fajny chłopak, poprowadzi kobiety, dzieci. Jest z nami Weronika Rogala, kickbokserka, bokserka, pięściarka, która poprowadzi bardzo fajny trening. Myślę, że zarówno dla grup początkujących, jak i średnio zaawansowanych, może dla grupy zaawansowanej. Zobaczymy, bo będziemy to rozwijać stopniowo, będziemy patrzeć, jakie jest zapotrzebowanie i będziemy dokoptowywać kolejne grupy. Jest z nami Kuba Sawicki, trener przygotowania fizycznego, motorycznego, który współpracuje z kadrą narodową juniorek i pracuje już ze mną od jakiegoś czasu i będzie tutaj prowadził zajęcia przygotowania fizycznego. Więc no jest pełen komplet osób, które w profesjonalny sposób będą w stanie poprowadzić trening bokserski i przygotowanie pod ten trening, więc tak zamierzamy to po prostu uczciwie robić. Teraz zaproszę Was, pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Chodźmy.
Oprowadzę Was tutaj od tyłu klubu, czyli od szatni damskiej, męskiej, od toalet, które są przygotowane dla naszych gości. Proszę. Szatnia damska, najmniejsza z szatni, bo jednak kobiet w klubie bokserskim jest troszkę mniej niż mężczyzn, więc jest przygotowana szatnia damska. Zobaczcie, tutaj łazienka z prysznicem właśnie dla kobiet. Ponieważ panów w klubie bokserskim jest zawsze więcej od pań, dlatego przygotowaliśmy dwie szatnie męskie. To jest pierwsza z nich. To jest druga szatnia męska. Toaleta z prysznicem przypisana do szatni męskich. A teraz zapraszam na sale treningowe. Tutaj zobaczcie sale treningowe, na których będziemy trenować, na których już trenujemy. Tutaj będzie znajdował się nasz ring, już jak widać wiszą liny i narożniki. Za 2 dni przyjeżdża mata, więc ring będzie w pełni już dokończony. Nie ma pełnego wymiaru olimpijskiego, natomiast do treningu naszego bokserskiego tutaj klubowego w zupełności wystarczy. A reszta będzie uzbrajana w trakcie trwających tutaj naszych działań. Będzie klub uzbrajany, udekorowywany w różnego rodzaju plakaty, zdjęcia i takie rzeczy, które dadzą temu klubowi pewien taki typowy bokserski wyraz.
Tutaj ta sala jest główną naszą salą treningową. Znajdują się na niej worki bokserskie, tak jak widzicie, więc jest największa, więc tutaj możemy też prowadzić rozgrzewkę i trening dla większej ilości osób. A teraz tutaj znajdujemy się na drugiej sali treningowej. Ona jest nieco mniejsza od tamtej, którą pokazywałem przed chwilą, natomiast też pomieści kilka osób trenujących. I znajduje się tu sprzęt przygotowania fizycznego, który też będziemy jeszcze sukcesywnie dokupywać, żeby było wszystko to, co potrzebne jest do treningu.